Witam Cię wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Grzegorz Kwieciński i takie mam takie hobby. Zajmuję się opowiadaniem o mieście Gorzowie, głównie o historii miasta Gorzowa, o jego ludziach, o jego budynkach <laughs> i ciekawych takich przypadkach. Tym razem zabiorę głos w sprawach bieżących, a ja niespecjalnie lubię zabierać głos w sprawach bieżących, nie jestem reporterem, nie zajmuję się bieżączką tak zwaną, ale w naszym mieście rozgorzała bardzo ostra dyskusja na temat tego, czy zmienić nazwę miasta, czyli czy zostawić tak, jak jest obecnie, czyli miasto nazywa się oficjalnie Gorzów Wielkopolski, czy też zrezygnować z tego człona Wielkopolski i zostawić sam Gorzów. Jestem zwolennikiem, od razu mówię, jestem zwolennikiem tego, aby pozbyć się tego człona Wielkopolski. Po pierwsze, ten człon do naszego miasta nie pasuje, miasto nigdy nie leżało w Wielkopolsce. O ile jeszcze można powiedzieć, że lewobrzeżna część miasta leżała w Wielkopolsce, bo w pewnym momencie była zależna od biskupstwa poznańskiego. No, to ta lewobrzeżna część miasta to wtedy składała się z jednej kapliczki i trzech chałupek, także to nie jest miasto. Miasto de facto nigdy w Wielkopolsce nie leżało, miasto nigdy de facto nie było, do 45 nigdy nie było miastem polskim, nawet nie miało, przez długo, długo nie miało swojej własnej polskiej nazwy. Był Gorzów Śląski, gdzieś na Śląsku koło Opola, znaczy jest cały czas ten Gorzów Śląski i on się nazywa Landsberg. Ale że Landsberg, a oprócz tego funkcjonowała nazwa polska, czyli Gorzów. I dlatego też postanowiono w analogii do tego Landsberga Śląskiego zrobić nasz Gorzów tutaj w tym, no, takie same nazwy. Tam Landsberg, tu Landsberg, a więc Gorzów. Tamten Śląski, nasz Wielkopolski. Nazwa Gorzów po raz pierwszy pojawiła się gdzieś mniej więcej w drugiej połowie XIX wieku w opracowaniach jakichś tam gdzieś we Francji. Później pokazywała się na przełomie wieków na mapach, ale też jako sam Gorzów, nie bez żadnych dodatków, nie tam nad Wartą, czy tam Gorzów Wielkopolski, nie, sam Gorzów. Najwcześniejsza nazwa naszego miasta, taka typowo polska, to był sam Gorzów. Po wojnie zaraz tak samo. Gdzieś się pokazuje Kobylogóra, gdzieś się pokazuje Gorzów nad Wartą, Gorzów sam. A Zaraz po wojnie postanowiono dodać ten człon Wielkopolski i to była bardzo rozsądna decyzja, jak na owe czasy. Ziemie odzyskane miały taki status polityczny dosyć niepewny. Tutaj cały czas powtarzało się, że jeszcze Niemcy wrócą na tę ziemię. Przecież łatwiej jest udowodnić polskość Berlina niż Gorzowa wręcz, nie? W pewnych, <laughs> no bo <laughs> tam Chrobry czy Krzywousty osadzał swoimi ludźmi tam Kupnicę, czyli część Berlina, przedtem później powstał w tym miejscu Berlin. No można to podciągnąć Berlin do polskości, ale nie za bardzo można podciągnąć miasto Landsberg nad Wartą, czyli Gorzów. No wielki kłopot. Pionierzy, założyciele naszego miasta postanowili dodać ten Wielkopolski po to, żeby to tak spolszczyć, żeby to podciągnąć pod tą Wielkopolskę. Dokąd sięgała Wielkopolska? Wielkopolska sięgała do wioski Murzynowo. Wioska Murzynowo do drugiego rozbioru Polski podzielona była równo przez środek, szła granica pomiędzy Polską <laughs> i tam dalej na wschód właśnie w Murzynowie była już prawdziwa Wielkopolska, czyli to nie jest dużo, to jest parę kilometrów, tam 20 może. I to jest blisko, Wielkopolska była blisko w tamtych czasach, dodać człon Wielkopolski to było mądre, to było bardzo mądra decyzja, ale my teraz obecnie jesteśmy winni tym naszym pionierom, tym założycielom naszego miasta tego, aby ten człon Wielkopolski wziąć i zlikwidować. Chyba nie martwimy się już, że Niemcy tu wrócą. W naszym mieście polskim Gorzowie wychowało się już całe pokolenie gorzowiaków. To jest nasze miasto i powinniśmy to zamanifestować. Nie musimy już udawać, że to jest część Wielkopolski. Nie. To jest nasze polskie miasto. Powinniśmy stanąć w prawdzie i skończyć z tym udawaniem. Takie jest moje zdanie. Dodatkowo jeszcze chodzi, główna sprawa rozbija się o koszty. Te koszty to naprawdę nie są za duże, bez przesady. Te miasto, ja bym od razu, od ręki mógłbym pokazać 10 inwestycji całkowicie nietrafionych, gdzie wypłynęło dużo więcej <laughs> pieniążków niż na zmianie nazwy. Przeciętny obywatel nic nie będzie musiał zrobić. Przepisy odnośnie zmiany nazwy miasta zmieniły się. W Stargardzie Szczecińskim większość mieszkańców jest zadowolona z tego, że ten człon szczeciński został im zlikwidowany.
W potocznej mowie używa się zawsze Gorzów, mało kto dodaje Wielkopolski, no, tylko w bardzo oficjalnych dokumentach trzeba wpisać człon Wielkopolski. Na to wszystko jest kilka lat, żeby poprawić to wszystko, żeby zmienić, także te koszty będą rozłożone na ładnych kilka lat, a naszym pionierom, założycielom miasta jesteśmy winni szacunek, choćby z tego powodu, że potrafili w tamtych czasach zrobić mądrze. I uważam, że czasy się już zmieniły i teraz kolej jest na nas, żebyśmy my z powrotem zrobili mądrze, stanęli w prawdzie, bo samo oszukiwanie samego siebie to nie ma zbyt dużego sensu. A jeszcze jest jeden powód za tym, żeby zlikwidować te dookreślenie, ten wielkopolski w nazwie naszego miasta. Mianowicie, jeżeli jest dookreślenie do miasta, to znaczy, że gdzieś jest te duże miasto, te prawdziwe miasto i żeby nie mylić tego mniejszego z tym dużym, z tym właściwym, wtedy się właśnie używa dookreślenia, czyli na przykład Mińsk Mazowiecki albo Frankfurt nad Odrą. To wszystko po to, żeby nie mylić mniejszego miasta, czyli Mińska Mazowieckiego, z tym prawdziwym Mińskiem na Białorusi lub Frankfurtu nad Odrą nie mylić z Frankfurtem tym takim, tym wielkim, który jest tym Frankfurtem prawdziwym. Nie ma Gorzowa innego. Jest wioska Gorzów, która nigdy nie miała praw miejskich i nie była nigdy prawdziwym Gorzowem. Nie musimy się dookreślać, żeby mylono nas z jakimś takim wielkim, prawdziwym, rozbudowanym Gorzowem. Takie dookreślenia to jest taki symbol tak zwanej pipidówy. Tak, te mniejsze, biedniejsze, skromniejsze miasta używają takiego dookreślenia po to, aby nie mylić ich z tymi miastami większymi lub bardziej wrośniętymi w historię. W wypadku Gorzowa taka konieczność absolutnie nie występuje. Nie wiem, czy kogoś przekonałem. Podejrzewam, że przekonanych <laughs> nie muszę przekonywać, a nieprzekonanych nie jestem w stanie przekonać, no bo kimż to ja jestem, zwykłym mechanikiem, żeby tam ludzi przekonywać.